Witam na kanale Krystian Body Workout. Dziś pokażę Wam ćwiczenie na barki, czyli wznosy bokiem. Zapraszam do oglądania. Pierwsze co? Bierzemy hantle, nogi lekko uginamy, lekkie pochylenie, delikatnie ręce zgięte w rękach i unosimy do góry szybko i puszczamy powoli. Kiedy będzie błąd? Kiedy będziemy mieli wyprostowaną sylwetkę? Będziemy chcieli robić wznosy bokiem. Zacznie pracować czworoboczny. Uginamy lekko, pochylamy i robimy. Dziękuję za obejrzenie filmu. Zapraszam na Instagrama, link zostaje w opisie. Zapraszam do subskrypcji kanału, ocenienia łapki w górę, komentarzu, udostępniajcie znajomym. Na razie widzimy się w kolejnym filmie.